Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Rodzicielstwo bez lukru, w której to mówimy o jednej stronie rodzicielstwa i o drugiej stronie rodzicielstwa. A dzisiaj powiemy sobie o takim bardzo ważnym psychologicznym temacie jak porównywanie się rodziców w pierwszych fazach rozwoju dziecka i w ogóle w całym etapie rozwoju dziecka. I to porównywanie może wykraczać też w formie porównywania się ocen w szkole, ale do tego nawiążemy później. A więc, moi drodzy, porównywanie się rodziców w stosunku do rozwoju dziecka. Zazwyczaj można to zauważać w pierwszych fazach narodzin dziecka, w pierwszych fazach dziecka. Porównujemy się na etapie rozwoju naszego dziecka. I to jest niebezpieczna pułapka, bo takie porównywanie może tworzyć dużo presji na rozwój dziecka. A jak wiadomo, dziecko musi rozwijać się w swoim własnym tempie i taka presja może ten rozwój nie tyle co przyspieszyć, ale zatrzymać. A jak już przyspieszy, to będzie to bardzo niezdrowo, bo dziecko nauczy się pewnych mechanizmów, że trzeba bardzo szybko coś robić, żeby zadowolić swojego rodzica. Więc jeśli masz taką możliwość, to wywal porównywanie się rozwoju dziecka do kosza, bo to zupełnie nie służy. Każde dziecko rozwija się w swoim indywidualnym tempie. Każde dziecko ma swoje jakieś odstępy czasowe, każde dziecko ma swój czas na posiadanie i nabywanie różnych umiejętności, więc wystarczy tylko i wyłącznie obserwować. Ale skoro taki mechanizm się pojawia, to pewnie zastanawiacie się, skąd w ogóle to się bierze i jakie jest moje zdanie na ten temat. Głównie z tego, że my w rozwoju dziecka widzimy poczucie własnej wartości, czyli jesteśmy generalnie zadowoleni z tego, że coś się dzieje szybciej niż inni mają i to dodaje nam poczucie wartości. Niestety to jest błędne koło, które e, tworzy, tak jak już wcześniej wspominałem, dużo presji, ale też jest niezdrowe, bo robimy z dziecka mm, jakąś maszynę do zaspokojenia naszych potrzeb, a tutaj nie o to chodzi. My jako dorośli powinniśmy te potrzeby zaspokajać i uczyć dziecko, jak się zaspokaja potrzeby, pokazywać swoje życie od tej strony, od której byśmy chcieli, uczyć mechanizmów dzieci, wspierać dziecko, a nie tworzyć jakąkolwiek presję dlatego, żeby pokazać innym, jak to jest fajnie, że nasze dziecko już to umie, a twoje nie. Tylko pytanie właśnie, co to da? Co to da tobie, rodzicu, że ty pokażesz innym, że już twoje dziecko umie chodzić w wieku ośmiu miesięcy, a to drugie jeszcze nie.
Jeśli ktoś normalny do tego podejdzie i podejdzie do tego, że każde dziecko ma swoje tempo, to dwa razy się zastanowi, czy w takie coś iść i w takie coś wierzyć, bo tutaj głównie chodzi o to, żeby zaakceptować fakt, że moje dziecko jeszcze tego nie potrafi, gdzie inne już potrafi. To jest bardzo ważne, że my często chcemy, żeby to dziecko się rozwijało prawidłowo. To jest super mechanizm, tylko nie zdajemy sobie sprawy, że rozbieżności pomiędzy różnymi dziećmi, każde dziecko jest indywidualne, w indywidualny, indywidualny sposób się rozwija, ma te normy czasowe w swoim własnym tempie, a ogólne normy czasowe są bardzo rozbieżne dla poszczególnych dzieci, dla poszczególnych etapów rozwoju, także jeśli w tych dużych normach czasowych coś się nie rozwinie, to wtedy można zacząć się martwić. Ale nie żeby na przykład chodzenie było od dziesiątego miesiąca, to teraz musimy wszystko robić, żeby to dziecko chodziło od dziesiątego miesiąca. To jest totalny błąd i totalne nieporozumienie. Trzeba po prostu dać na to czas. A porównywanie siebie i swojego dziecka do innych dzieci niestety temu nie służy. Także warto na to zwracać uwagę, żeby sobie to odpuścić i mieć po prostu większy luz w życiu. To da naprawdę dużo spokoju. I to by było na tyle. Do zobaczenia później, do kolejnego odcinka. Cześć!